Cześć, witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj zabieram Was do Dino Market, gdzie czekają na nas wyjątkowe promocje i atrakcyjne oferty, które naprawdę warto zobaczyć. W filmie pokażę Wam najnowsze rabaty na produkty spożywcze, artykuły domowe i wiele innych niespodzianek. Zanim przejdziemy do konkretów, mam małą prośbę. Zauważyłem, że większość moich widzów jeszcze nie subskrybuje kanału. Jeśli jesteś jednym z nich, serdecznie zachęcam do kliknięcia subskrybuj i włączenia powiadomień. To dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów, a dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z najlepszymi okazjami. Zostańcie ze mną do końca. Czekają na Was niesamowite promocje z Dino Market. Zaczynamy. I to już wszystko na dziś z Dino Market. Mam nadzieję, że te promocje przypadły Wam do gustu i że znalazłeś coś, co warto kupić. Dajcie znać w komentarzach, która oferta najbardziej Was zainteresowała i co planujecie upolować. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Promocje Czas, serdecznie zachęcam do subskrypcji. Wasze wsparcie naprawdę mnie motywuje do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Nie zapomnij też zostawić łapki w górę, jeśli film Ci się spodobał. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.